Hej, cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w nowym vlogu. Eee, kochani, dzisiaj jest sobota. Ja skończyłam dla Was <laughs> w sumie nagrywać i już montować filmik, także dzisiaj o dziewiętnastej będziecie mieli film, ale no to już będzie po, więc już o tym wiecie. I co? I przy sobocie, kochani, my się wybieramy do znajomych, akurat na grilla. I słuchajcie, wczoraj było wieczorne <laughs> pieczenie. Wiecie, że mam tą taryfę po dwudziestej drugiej, no i po dwudziestej drugiej żeśmy piekły. I słuchajcie, z Thermomixa, pokażę Wam, Michalina zrobiła na grilla dzisiejszego do znajomych taki chlebek z ziołami. Pięknie pachnie bazylią, natką i czosnkiem. Pięknie wygląda. Myślę, że bardzo fajna sprawa do takich potraw z grilla, taki rwany chlebek. Kochani, ja natomiast właśnie skończyłam też robić sałatkę taką do grilla. Ja już ją sobie, wiecie, na gotowo zapakowałam. To jest taka sałatka, ją już kiedyś robiłam, przypuszczam, że na kanale już była. Makaron ten ryżowy, do tego jest czosnek, do tego jest ogórek zielony, do tego jest kukurydza, koperek, sól, pieprz. Tutaj dokładnie jest łyżka majonezu i reszta to jest jogurt grecki. Więc taka sałatka do grilla, ona jest już bez żadnego... Czasami można robić, ja ją robiłam też tak normalnie z szynką jeszcze, ale to wtedy tak jak nie mamy na przykład jakiejś kiełbasy, mięs, to tak, a jako po prostu sałatka, tak? Z wędliną, więc szyneczkę do tego macie przepyszną sałatkę, albo właśnie jak robicie grilla, gdzie już kiełbasa, jakaś kaszanka, jakieś mięso jest, to wtedy już jako dodatek bezmięsny. Ona jest przepyszna, ja ją sobie właśnie schowam do yy, lodóweczki. Tam w garku mieszałam. Yy, w garku mieszałam yy, i muszę właśnie, w ogóle mam zlewy do wymycia. Zawalone jest wszystko. A dzisiaj powiem Wam, nie mam weny na te mycie, sprzątanie, nie chce mi się, no garnek, mówię, no wszystko jest po prostu jeszcze do, do sprzątnięcia. Aha, Kicia chce wyjść, no dobra, no to idź, bo będziesz tu bręcz, bręczała. Czekaj, no. No, idziesz? No idź. Dobra, poradziła sobie i słuchajcie. Eee, dzisiaj idę na rzęsy, więc w sumie jest czternasta, jeden na piętnastą trzydzieści. Bo jak widzicie, już wyglądam tak. Wszystko już mi, wszystko, no jeszcze coś tam jest, ale już większość mi powypadała, bo też byłam w sumie ponad miesiąc temu na rzęsach. Więc to przykryję ten chlebek jeszcze, bo jeszcze chwilka zanim pojedziemy. No i co? I bierzemy chlebek. A jeszcze <laughs> jedną rzecz e, upiekłam wczoraj, mówię, Wczoraj było nocne pieczenie, zobaczcie. Taką jeszcze drożdżówę upiekłam, bierzemy też ze sobą. Mam nadzieję, że nie będzie zakalec, bo musiałam, wiecie co, otworzyć piekarnik wczoraj. Nie powinnam tego robić. Źle zrobiłam, ale miałam tam po prostu włożoną blachę zamiast kratki w piekarniku, bo wcześniej był pieczony ten chlebek i wiecie, wkładając już mówię, dobra, włożyłam na tą blachę, ale później tak, wiecie, było włożone nie w poprzek piekarnika, tylko wzdłuż i tak widziałam, że ten dół jest taki jakiś dziwny, tu wyrosło, tu nie, i mówię, a to przełożę, no. No i przełożyłam, ale nie wiem, <laughs> czy będzie zakalec, czy nie. Także drożdżówa. Da, podamy po ciemku, to może <laughs> już nie będą wiedzieć, jak, jak coś, jak się zepsuje. No, żartuję oczywiście, ale no zobaczymy. E, także drożdżówa, chlebek, sałatka i jeszcze Michalina ma przyjść. E, i jeszcze ma być jakaś sałatka taka grecka. E, z fetą, chyba pomidorek, papryki. Taka, wiecie, też właśnie bezmięsna do, jako dodatek do e, mięsnych rzeczy i tyle. Kochani, i obiadu dzisiaj chyba nie będzie, <laughs> bo jadę na po piętnastej, muszę być w sumie za godzinę, no i w sumie tak na obiad to nic nie mam. Chłopaki mnie zatuką. Nie wiem, coś muszę sobie tu... Niedobrze, powiem wam, niedobrze, bo jakiś tam zawsze, wiecie, podkład powinien być. Także nie wiem, co tu zrobić. I tak jak przyjadę, to już i tak nie zdążę. Musiałabym teraz coś jeszcze wymyślić, ale już nie wiem co, nie mam w ogóle koncepcji. Powiem wam, że dzisiaj też mam taki dzień, że mi się nic nie chce. Wczoraj czekałam do dwunastej, aż mi się upiecze, wiecie, aż mi się upiecze ta mm, drożdżówka. No, o dwunastej się w sumie skończyło piec, także dobrze w sumie, że upiekłam, to wiecie co? Dobrze, że upiekłam w sumie wieczorem, nie? Bo raz, że chłodniej, a dwa, że już miałam z głowy. Rano sobie tylko, wiecie, sałatkę, na spokojnie, wiecie, śniadanie, kawka i tak dalej. Już się rozlałam. Yy, no. Także filmik macie, zmierzymy. Yy, mam nadzieję, że Wam się spodoba. Yy, no i teraz taki vlog, bo wiem, że też lubicie, więc mówię, chodź tutaj chwilę do Was pogadam. Yy, oczywiście vlog się ukaże w niedzielę, już po grillu yy, będziemy. I teraz właśnie yy, zobaczymy, jak to będzie wszystko wyglądało, bo być może pojedziemy przyczepami, <laughs> słuchajcie, yy, tam. Także zobaczymy. Mąż chce wrócić, ja w sumie też bym wróciła, no zobaczymy. Zobaczymy, jaki klimat. Tam bardzo fajnie jest u tych znajomych, bo i grill, i ognisko, i po prostu na bogato, naprawdę bardzo fajni ludzie. Poznaliśmy ich w ogóle, byliśmy kiedyś, słuchajcie, nad morzem.
I tak utrzymujemy właśnie na, na polu namiotowym, na kempingu, żeśmy się poznali. I tak po prostu utrzymujemy <laughs> od tej pory kontakt. No, także tyle. Ja dzisiaj w sukieneczce tej mojej, już ją znacie, ona jest sukienką taką midi. No na mnie taka jest bardziej maxi. O, taka sukieneczka. Także my się będziemy szykować. Do zobaczenia. Może coś jeszcze Wam tu dogram do tego filmu. Jak zdążę, to jeszcze, to może w niedzielę coś tam jeszcze dorzucę. Pokażę Wam się w nowych rzęsach. Hej, cześć, dzień dobry, witam Was już w poniedziałek. Wczoraj, powiem Wam, nic nie wrzuciłam, nie dałam po prostu rady. Byliśmy wczoraj po grillu, poza tym było tak gorąco wczoraj też. Umęczony człowiek tym upałem. Dzisiaj też dwadzieścia dziewięć. Ja byłam na tych rzęsach, miałam Wam tam dograć, pokazać, ale no tak jak mówię, no już nic w niedzielę nie nagrywałam, ani później w sobotę, więc dogrywam dzisiaj do tego vloga, więc rzęsy już zrobione, wyglądają tak. Myślę, że widać. Na ostatnim, na poprzednim filmie właśnie zmierzymy z <laughs> Sinsaya. No już mało było tych rzęsek, takie poprzerzedzane. Zresztą to było już ponad też miesiąc temu, jak robiłam, więc teraz no trzeba było zrobić, więc się cieszę, że mam. Tak mówię, no lepiej się czuję, nie muszę się malować, mam, wstaję, po prostu idę, no jedynie tylko dzisiaj trochę podkład, bo widzę, że buźkę mam czerwoną. W ogóle to powiem Wam, że mi się skończył fi-, filtr. Skończył mi się krem z filtrem. Ten S P F, nie wiem ile tam było, trzydzieści do twarzy. Mam kremy, ale one są bez filtra, więc chciałabym właśnie przejechać się do Rossmanna, może dokupię właśnie ten jeden krem z filtrem sobie. No ja miałam ten L'Oreal, skończył się, ale tam mi też pisałyście, że składowo ten L'Oreal nie za bardzo, więc może właśnie jakiś inny sobie kupię, może z Evelina, tam jest taki chyba z witaminą C. Zobaczę, co tam jest w Rossmannie. Tak na szybko, nie będę nic już zamawiała internetowo. Mm, tak, no włosy <laughs> trzeba mieć związane, bo jest niemiłosiernie gorąco. I kochani, wczoraj powiem Wam, że przyjechaliśmy po tym grillu, no i w sumie odpoczywaliśmy całą niedzielę. Tak mówię, no raz, że upał, dwa, że w sumie poszliśmy później spać, no bo koło drugiej. Też, no wcześniej tam obudziliśmy się chyba koło siódmej, no jeszcze coś tam dosypialiśmy, ale to wiecie, powiem Wam, że wczoraj Batka mi pisała, że drzemkę robiłaś, a my też wczoraj żeśmy padli. <laughs> Jakiś leciał film w telewizji, Tupot małych stóp. No fajny, powiem Wam. I trochę tak pooglądałam, piąte przez dziesiąte i w międzyczasie zasnęłam, no i tak, taka niedziela.
Mieliśmy jechać, słuchajcie, gdzieś na zupkę, bo nie miałam nic przygotowane, ale stwierdziliśmy, że robimy w domu i zrobiłam tą z Thermomixa zupa pomidorowa z podszenicy i powiem Wam, że ja ją robiłam pierwszy raz, bo jeżeli chodzi o pomidorową, to robiłam wcześniej z ryżem i kurczakiem ten przepis. Też jest bardzo dobra, a teraz zrobiłam tą z, z pomidorową z podszenicy i powiem Wam, że jest rewelacja. Jeszcze mam, wiecie, swoje takie pomidorki swojskie i jeszcze tu trochę mam, ale na pewno powtórzę y, tą zupę, bo jest rewelacja. Można ją zrobić właśnie z makaronem, można z ryżem, co chcecie, dodatki jakie chcecie, ale tak naprawdę nic nie trzeba, jakiś kleks właśnie ze śmietany. Na koniec y, do talerza natka pietruszki do dekorowania, no i też wiadomo, <laughs> witaminka C. I można sobie na przykład dać tylko groszku ptysiowego, czy ryżu, czy makaronu, ale powiem Wam, że nawet to nie jest konieczne, bo ona jest taka gęsta ta zupa. I, no i tak w ogóle ładnie wygląda, ma ładny kolor. Naprawdę fajna, także polecam Wam, jak żeście jeszcze nie robili z Thermomixa. W zasadzie to trzeba by wypróbować wszystkie te pomidorowe, tam jest chyba z, nie wiem, cztery czy pięć przepisów i sobie zobaczyć, który faktycznie jest najlepszy, który nam najbardziej smakuje. Ja chyba wypróbowałam dwa i na razie jeden i drugi e, przepis jest ok. Szybko się robi tą zupkę, bo tam wrzucacie tylko marchewkę, pietruszkę, e, pomidory trzeba obrać ze skórki, cebula, jakieś tam przyprawy i w sumie zupa mm, gotowa. Także tyle, kochani, lecę chyba do Rossmanna. Zamówiłam też dwie książki w Empiku. Mąż chciał, także zobaczymy. Odbiorę, to Wam pokażę, co tam zakupiłam do czytania i no i ten Rossmann muszę odwiedzić. Kici się też saszetki skończyły żarłokowi, więc trzeba dokupić. No i powiem Wam, że jestem w domu. Ja już po obiedzie <laughs> dzisiejszym, oczywiście chłopaki głodne, więc robiłam pierś kurczaka, ziemniaki i mizerię. Byłam w tym Rossmannie, jak Wam mówiłam, kupiłam Didusowi jakąś karmę, kici saszetki, sobie krem i... A gdzie byłam? A, to... W Biedronce byłam, kiedyś wzięłam właśnie piersi kurczaka na obiad. Zrobiłam piersi z ziemniakami z mizerii. Bo to mówiłam przed chwilą, tak? Boże, powiem Wam, że mi się tak spać chce. Gdzieś ta pogoda jest taka beznadziejna, w ogóle teraz jest zachmurzenie, ale niby, nie wiem, w radiu jak jechałam, to mówili, że nie ma być y, opadów, tylko po prostu takie, wiecie, zachmurzenie.
No. I kupiłam taki krem Eveline S P F pięćdziesiąt. To w ogóle, słuchajcie, naklejka. Kosmetyk wszechczasów. Wisaż. Wi, wi, wizaż. Wizaż. To jest nawilżający ochron-, ochronny krem do twarzy. Trzy formy witaminy C. Wysoka ochrona, kwas trans, traneksamowy, kolagen. I teraz tak, wy jesteście na kołdrze. <laughs> Na kołdrze i na, trochę na książce. Bo no, utrzymamy się. No bo taki szybki statyw jest mega nierówno, ale mam nadzieję, że jakoś to będzie. I tutaj zobaczcie, taka tubeczka trzydzieści mililitrów. Ja już sobie otwarłam wcześniej, bo mnie ciekawił ten krem. Nie będę Wam tutaj nic tam czytała składów. Kto chce, to wszystko jest na internecie. Zapach jest bardzo ładny tego kremu. I tak wiecie, sobie wzięłam już próbkę tutaj, wycisnęłam kremu na rękę. On jest taki gel, znaczy on jest, on się wchłania fajnie, ale jest taki, taki właśnie bogaty. Czyli że to nie jest taka lekka konsystencja, tylko jednak taka bogata. No wchłania się o, w miarę szybko i pachnie ładnie. Fajny ten kremik. Powiem Wam, nawet na podróż fajny też, bo nie zajmuje dużo miejsca. Fajne opakowanie. Także kto ma, wy już pewnie wszyscy macie, ja jestem ostatnia. <laughs> Bo ja bardzo dawno widziałam ten krem, że jest właśnie taki, ale jakoś tak cały czas, wiecie, coś innego miałam, nie? No ale w końcu przyszedł czas na niego. Także taki zakup dzisiejszy. No i tak, już trochę powiem Wam, wiatr się zrywa, nie wiem, niby ma nic nie być, a spadliście? Czy mi się wydawało? Niby ma nic nie być, ale no tak wieje trochę, nie? Także nie wiem. Dobra, kochani, wszystko chyba w dzisiejszym vlogu. Ja dzisiaj jestem śpiąca, jak nie wiem co. Wypiłam dwie kawy, a to wiecie, już człowiek jak przyzwyczajony jest do kawy, to mm, mało co to daje. Dobra, nie będę tego wkładała na razie. A, miałam wam jeszcze książki pokazać, ale one są na dole. Kurde, musiałabym lecieć. Chce mi się, powiem wam, że dzisiaj to mi się nic nie chce. Ledwo żyję. Położyłabym się i leżała. No. Te książki wam pokażę w następnym vlogu. Albo co? Albo na Instagramie, nie, nie wiem. Albo później jeszcze mam chwilę, za dwadzieścia szósta może jeszcze zejdę tam na dół i przyniosę te dwie książki i pokażę wam e, te zakupy. Tak, bo ja byłam w Empiku jeszcze, w Biedronce, w Rossmannie. No. I w Sinsayu jeszcze byłam, kochani. Wiecie co? Pisaliście mi, że wszystko fajnie, fajnie, ale tak jak mówię, ja po prostu mam tyle ciuchów, Słuchajcie, no nie chcecie widzieć, <laughs> ile tego jest. Także ja po prostu nie mam kiedy na których, nawet niektórych wychodzić, bo one są jeszcze z metką, więc yy, no bez sensu, wiecie, kupować znowu kolejne, nie? Ja tylko, yy, wiecie, chciałam po prostu dla Was tak zrobić yy, film, żebyście wy wiedziały, yy, co tam jest ewentualnie. Może właśnie coś się spodobało. No i wiem, że coś Wam się tam spodobało, bo yy, czy bluzeczka na przykład, tak? No więc taki film myślę też przydatny dla Was. A druga rzecz jeszcze, o, miałam powiedzieć o tym komentarzu, bo tam ktoś napisał, jakaś pani chyba, że, yy, że ja nie w tym sklepie w ogóle kupuję. Musiałabym iść po telefon i czytać. Ale kto zainteresowany, to tam dokładnie będzie widział ten komentarz. Zresztą bardzo Wam dziękuję, bo Wy zareagowałyście na niego pięknie. Bardzo Wam serdecznie dziękuję. Ja chyba nie będę się już włączała do tej dyskusji, bo nie ma sensu. Powiem Wam, że ja to od razu jestem zniesmaczona takim komentarzem i no nie wiem, no po prostu ja nawet napisałam, że ja nie wiem, co mam napisać, bo ręce mi opadły na ten komentarz. Ja nawet nie wiem, no bo tam pani napisała, że robię, na przykład chyba o to chodziło, bo nie wiem, bo tam też jest tak jakoś dziwnie to popisane, że robię film, a później nie chodzę, nie mam tych ciuchów czy coś takiego. Ale ja też mówię Wam, że ja robię na przykład taki haul dla Was, dla Was robię mierzymy, żebyście Wy widziały sobie, nie? Bo wiem, że dużo osób jest też właśnie powiedzmy w przybliżonym lub takim rozmiarze, a nawet jak jest w mniejszym rozmiarze, to też sobie może, to nawet jeszcze lepiej, bo jeszcze lepiej będzie się układał ciuch na M C, S C, X S C, wiadomo. E, więc e, co? Mm, kurde. No, trzymam ten krem, chciałam go włożyć i, i cały czas majstruję tutaj przy nim. Dobra, położę go tak, bo e, słuchajcie, o, tu muszę też do Was mówić na wprost. Mm, co ja chciałam powiedzieć? A o tym komentarzu, że, że tam jest właśnie napisane, że po co ja w ogóle w jakichś takich sklepach. Nie no, w ogóle, no wy wiecie, co tam jest. Także, no, no comment po prostu, nie? <laughs> Także wy wiecie, o, że ja po prostu robię na przykład haul i nic sobie mogę nie zostawić, tak? Bo ja mówię, powtarzam, że mam dużo ciuchów i mnie jak się coś spodoba, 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 no to nie ma bata, no to trudno. Mam dużo ciuchów, ale mi się coś spodoba, to jednak ze mną zostanie. Ale jak ja robię haul i na przykład mierzymy, tak, nie wywiera na mnie jakiegoś tam, wiecie, szczególnego wrażenia, No takie fajne, ale wiecie, no jeszcze patrzę właśnie na wasze... Bateria mi się skończyła i nie wiem, o czym mówiłam. Muszę wymienić baterię. Mówiłam o... O czym? Yy, że... No, że tam dużo tych dużo ciuchów mam, tak? Yy, I mówię, jak mi się coś spodoba, no to wtedy ze mną zostaje, więc wam mówię. Teraz wam w tym Sisayu dałam to wszystko. Tą sukienkę. Powiem wam, że ona była fajna, ale mówię tak, kurczę, coś mi tak tej... To po co, nie? Chociaż cena, powiem wam, świetna, nie? Jak na sukienkę. No ale trzeba się właśnie też dobrze czuć, nie? Danej rzeczy, więc stąd moja taka oto decyzja. No i jak już ta bateria, słuchajcie, się skończyła, to, to przyniosłam te dwie książki. I tak, Marcel Mauss, Dom do wynajęcia. Taka pierwsza. I druga Charlie, nie wiem jak się czyta, Don Lea, nie wiem. Zło kryje się w mroku. <laughs> Kryminały ja bardzo lubię. Kryminały mąż też. Jakieś tam thrillery i tak dalej, więc takie dwie. Pan mi tam nawet polecał przy kasie. Jeszcze była przyjaciółka. A ta przyjaciółka była, nie mam chyba, yy, Paris chyba, o. Bo ja mam jedną książkę tej Paris za zamkniętymi drzwiami, a była chyba też właśnie Paris, tylko przyjaciółka. To teraz w Empiku promocja jest dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, jakąś tam pół ceny na tą książkę. Ale mówię, nie, na razie nie biorę, bo wiecie, zamówiłam te dwie, także na razie starczy. Jedna dla męża, a jedna dla mnie. Dajcie znać, może przeczytałyście, może możecie powiedzieć, czy przeczytaliście, bo panowie też jacyś oglądają pewnie, czy właśnie czytaliście akurat te książki i jak wam się podobały, nie? Także my będziemy czytać. Zobaczymy, czy się dało utrafić, bo powiem wam, że ani tego, ani tego autora jeszcze, jeszcze nie mieliśmy. Nie kojarzę właśnie tych. Bo tu mam Dom Głosów, ale to jest Donato Carrisi, no ale tego nie kojarzę. Także jak mieliście, to dajcie znać, my będziemy się yy, pochłaniać w lekturze. Jedno mąż, jedną ja i na wymiankę, nie? Jestem też ciekawa tych książek. Dobra, kochani, bo dzisiaj Was przepraszam bardzo za tego vloga. Dzisiaj po prostu zasypiam. Jestem śnięta, nie wiem, może po tym weekendzie, wiecie, so, sobotnim, a może też przytrzymuje znowu ta pogoda, no bo dzisiaj znowu te trzydzieści stopni.
I taki człowiek jest po prostu śnięty. Powiem Wam, że ja tutaj u góry też mam gorąco. Wiecie, ani nie mam klimatyzatora, klimatyzacji. Nie mam nic. No i tak w sumie my mamy też tutaj strop nieocieplony, więc też tutaj jest no gorąco, nie? Także też taki człowiek umordowany jest, także przepraszam Was za dzisiaj, ale no w radiu też mówili, że biomed niekorzystny, więc <laughs> muszę się tym zasłonić, żebyście mnie bardzo nie krzyczeli. No i dziękuję Wam oczywiście jak zawsze za oglądanie. Widzimy się w kolejnym vlogu. Dziękuję za wszystkie Wasze komentarze. Odnośnie mierzymy, no i odnośnie, no odnośnie tego komentarza, wiecie którego. <laughs> No, także mm, subskrybujcie, kto jeszcze nie subskrybuje, lajkujcie. No i komentujcie oczywiście. Bardzo lubię czytać Wasze komentarze. No i oczywiście jak zasubskrybujecie i oglądacie moje filmy, no to jest taka motywacja dla mnie właśnie do... A wiem, że to jest takie oklepane, że to się tak mówi, powtarza, ale to jest naprawdę taki, wiecie, zastrzyk takiego poweru, żeby tak w innej formie powiedzieć, nie? No taki po prostu, że o, przybywa Was, o, oglądacie, o, fajnie, coraz więcej osób komentuje. No to naprawdę jest to takie bardzo, bardzo miłe. I też właśnie, że piszecie, że lubicie te vlogi, więc bardzo Wam za to dziękuję. No i kończę już na dzisiaj, nie zanudzam. <laughs> Do zobaczenia, buziaczki dla Was, cześć.